Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Zróbmy sobie ponownie raz jeszcze filtrację mobilną. Każdy z Was może sobie zrobić taką filtrację, nie trzeba być ekspertem, nie trzeba się super znać, a filtracja, jaką zrobicie, to będzie naprawdę, naprawdę petarda. No i zrobię robotę, słuchajcie, w waszym krewetkarium, czy nawet w waszym akwarium z rybami. Naprawdę, no, to jest coś fajnego, może nie wygląda, bo w środku jednak jak macie małą kostkę, to wrzucić taki filtr w takim pojemniku to jest no, średni wygląd i jakby nie dostarcza urody zbiornikowi. Ale jeżeli Wam jakby nie zależy na tym, żeby to był jakiś super wygląd, a zależy Wam na dobrej filtracji, no to serdecznie polecam takie filtry, czy to rynnowe, czy filtry takie właśnie mobilne. One dlatego się nazywają mobilne, bo są w pojemniku plastikowym. Wielkość pojemnika oczywiście jest dowolna. Tak samo wysokość tego pojemnika także jest dowolna. Ale też nie przesadzajmy, bo jak zrobimy bardzo wysoki pojemnik, no to po jakimś czasie, jak te wszystkie warstwy nam się zapchają, no to przepływ będzie kiepski i jakby nic z tym nie zrobimy, chyba że zamiast tej kostki napowietrzającej podepniemy sobie głowicę jakąś padmini, to wtedy ona mocniej nam pociągnie jakby z tego zbiornika. Dlatego bez szaleństw. Ja tutaj mam jakieś 15 centymetrów, może niecałe, nie no, z 15 będzie, może ciutkę mniej. Taki oto pojemnik. Też patrzę, no po prostu, żeby taki pojemnik mi nie zabrał całego miejsca w krewetkarium. Wiadomo, że krewetkaria są małe, więc nie szalejmy z głową. Kupujemy pojemnik. Teraz co do kratki filtracyjnej. Ja używam akurat teraz tych z Hapetu, ale polecam filtry z firmy Ista. One są wysokie na 1,5 cm, może nawet około 2 cm z nóżkami mają, są wysokie, fajniejsze. Te są po prostu dosyć cienkie. I jak nam tam się brud będzie zbierał na dole, no to czym wyższy jakby ten filtr na jakichś nóżkach, tym lepiej. No ale mówię, no spokojnie, kilka miesięcy Wam to też wytrzyma na takim filtrze z Hapetu. Możecie kupić, mówię, Ista, a możecie poszukać na AliExpress. Też są fajne filtry podżwirowe i wysokie i możecie sobie tutaj dorzucić co chcecie. Jakiś czas temu Wam pokazywałem, że robiłem na tych kostkach. Mamy, słuchajcie, takie kostki, już pokazywałem jakiś czas temu na innym filmiku. To jest coś w rodzaju pumpumeksu, kostka dosyć duża i aktualnie teraz Tych kostek używam. Kiedyś Wam pokazywałem, jak to robiłem w takiej rynnie filtracyjnej. Z moją córką wtedy był odcinek. A teraz Wam pokażę też krok po kroku, dosłownie identyczna sytuacja, tylko w takim filtrze mobilnym. Kładziemy sobie po prostu te kostki, układamy. Nie wiem, czy mi ich tutaj wystarczy. Wydaje mi się, że może być trochę za mało, ale to nie jest jakby problem, bo ja sobie wtedy podsypię troszeczkę inną ceramiką. No będzie za mało. Widzicie, już mi tych kostek nie wystarczyło, bo ja je praktycznie wszędzie zacząłem używać w każdych zbiornikach, ale to nic. Zobaczcie, zrobimy sobie coś takiego, a wszystkie pozostałe wolne miejsca wypełnimy Prime Pour z firmy Qualdrop. Prime Pour z firmy Qualdrop. Mega jestem zadowolony. Jeżeli nie używaliście, to polecam spróbować. Takie kuleczki w środku one są puste, czyli mogą nam się wytwarzać bakterie beztlenowe we wnętrzu takich kulek. Spoko opcja. To nie jest tak, że tylko teraz Szopenik to poleca, ale to polecam od zawsze. Jak się cofniecie kilka, kilkanaście filmów wstecz, to także to polecałem i większość hodowców krewetek, czy nawet akwarystów sypią właśnie te media filtracyjne do swoich filtrów. Dobra. Sobie troszeczkę wypełnimy tutaj te wolne miejsca właśnie tą ceramiką. I teraz na to idzie gąbka. Dobra, teraz słuchajcie, gąbka. Dobra, i tutaj zobaczcie, jeszcze kawałek mi zabrakło, więc jeszcze kawałek sobie zaraz dotnę i tutaj wcisnę. Jest, słuchajcie, nawet fajnie, idealnie. Tutaj, słuchajcie, zrobimy troszeczkę inaczej. Wysypiemy sobie bakterię Biobakter. Ja oczywiście wolę Bionitro, ale Bionitro mi się skończyły, a mam Biobakter, więc wysypiemy bakterię Biobakter. O. No i po bakteriach Biobakter. Widzicie, tak to szybko idzie. Dobra, i teraz na to, słuchajcie, podłoże. Podłoże, słuchajcie, nie może być nic innego jak Master Soil, więc wysypujemy Master Soil i tak samo przed filtrem też będzie szło Master Soil.
Dobra, i mamy nawet troszeczkę z taką górką zrobiłem tutaj u góry brzegi, żeby nam to nie spadało, a górka jest tutaj wysypana. Zawsze to troszeczkę więcej podłoża na filtrze. I to wszystko, słuchajcie, taki filterek mobilny mamy gotowy. Wkładamy do akwarium, kostka napowietrzająca lub jak chcecie, tu możecie uciąć i wmontować sobie pata mini i macie świetny filtr do akwarium roślinnego, do krewetkarii, do jakichś zbiorników hodowlanych. Świetny, świetny filtr i szybko też do zmiany. Wyciągacie cały filtr, stawiacie sobie gdzieś na stole, robicie szybką podmianę podłoża, wkładacie znowu, odpalacie i kręci się wszystko dalej. Także coś takiego, już pokazywałem to kilka razy, ale warto przypominać, bo to są fajne, proste filtry i naprawdę biologia jest przepotężna. Czym większy ten filtr, tym macie naprawdę świetną biologię. No dobra, słuchajcie, filterek zamontowany, mobilny w akwarium. Czekam na wodę RO, aż się nazbiera i zalejemy kolejny filterek. Oczywiście dociąłem troszeczkę tą rurkę, żeby nie wystawała ponad. Jak możecie zobaczyć, zrobiłem taki kopczyk jeszcze na tym filtrze, żeby było troszeczkę więcej podłoża. Bakterie na podłożu rozsypane. No i tyle. Zalewamy i filterek gotowy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.